No, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj taka krótka aktualizacja, malutka. Dzisiaj mamy, który dzisiaj jest?
Piąty.
5 grudnia mamy dzisiaj. I pod tym filmem, jak zauważyliście w tytule, będzie można zadawać pytania do Q&A, które być może kiedyś się odbędzie. Jeszcze nie wiem, bo Ewa jeszcze decyzji nie podjęła, wiecie, że ona decyzję podejmuje, także jeżeli nie będzie albo będzie za późno, to tylko do niej proszę pretensje. I Donia tu siedzi i się śmieje.
Na przykład.
Ewka tam sobie robi śniadanie, bo jeszcze nie jadła, przyjechaliśmy właśnie ze sklepu. Dobra, ale nieważne. I pod tym filmem zadawajcie pytania, jakieś oczywiście mądre, elokwentne i niegłupie. I tutaj chciałem przytoczyć właśnie taki, kiedyś dostaliśmy taki, nie wiem czy Ewa czytałaś, od Ludwik Rolnik, taki nasz ten.
No.
Zrobiłem sobie screena na Ewy telefonie, żeby po prostu przeczytać, bo gość tutaj napisał tak. Przeczytam, bo to wiesz, szereg takich pytań tutaj napisał. Oczywiście na wszystkie nie odpowiem, ale na niektóre na pewno będzie można odpowiedzieć. Na przykład, gdzie i jak się poznaliście? Ile chodziliście ze sobą? Ale tak, gdzie i jak się poznaliście? To jest temat bardzo szeroki i to nie mógłby być jeden filmik tam 15-minutowy, bo to jest opowieść co najmniej na dwa odcinki po pół godziny. Ja bym swoją wersję opowiedział i Ewa. To jest bardzo ciekawa historia i może kiedyś oczywiście na pewno powstanie taki filmik, ale jeszcze nie teraz. Może na jakieś 20, 30, 40, 50 tysięcy subskrypcji, albo tam jakaś tam będzie może okazja, albo może po prostu taki spontan będzie i postanowimy, że zrobimy taki filmik. W każdym razie, gdzie i jak się poznaliście, to może w przyszłości. Ile chodziliście ze sobą, no to to będzie się wiązać razem. Wasze wzajemne wady i zalety. No
Jak to znaczy wzajemne?
moje i twoje, no.
A, myślałam, że tak, że mamy jakieś cechy wspólne.
Wady i zalety, no mamy jakieś. Później kto wybierał imiona dla dzieci, no to już są normalne pytania. Ile macie rodzeństwa? Kto pierwszy przeprasza? Czy macie ciche dni? Przepraszam, że tak mrużę oczy, ale nie mam okularów, mi tam gdzieś, Donia, przynieś mi tam, tam są na tym. I mi tak, wiecie, już starość nie radość, a ja dobrze widzę, ale jak czytam, to mi się właśnie
Rozmazuję.
Rozmywa?
rozmywa mi się tak. O, właśnie. I teraz tak. Smaki Ewy, co najbardziej lubicie jeść, kto kogo wyciąga, na przykład na spacer, lody, do kina, podróż wakacyjną, to gdzie i dlaczego, <laughs> ale gość naprawdę miał ten pomysł, ale nie, no fajne pytania i na pewno odpowiemy na większość.
Pomysłów kupę.
To gdzie i dlaczego macie przyjaciół, na których można zawsze liczyć. I jeszcze jeden, i jeszcze raz, i jeszcze więcej subów. Donia mi tu rusza telefonem, zaraz ją pacnę w czoło. A ja was znam, bo byliście u mnie po fotele, te co są u Doni. Pozdrawiam Sławków. No my też pozdrawiamy. Byliśmy tam, pamiętasz?
No pamiętam, ale czy ta pani to o tym wie?
Nie wiem, czy to jest pani, czy pan. No w każdym razie to jest Ludwik Rolnik.
Nie żartuj.
No tak pisze. No co? Co nie żartuj? Nie czytać tego komentarza?
No skąd?
Ja tu przesłałem ci ten, bo screena zrobiłem, żeby mi nie zginął w gąszczu tych różnych tych, nie?
No to był rolnik.
No i tam, ale nam...
Ale nie pisz, nie komentuję na co dzień.
Nie, na co dzień nie.
<laughs> Dlatego ja nie ten.
No ale...
Trzeba komentować, to ja znam wtedy.
No dobra, w każdym razie ja zrobiłem screena, żeby nie zniknął mi gdzieś i sobie tutaj i podepnę ten komentarz jako pierwszy pod ten film i wtedy, jak go znajdę, kurczę ty, bo teraz screena to nie wiem, czy by, to bym musiał w programie obrabiać, a tak to bym podpiął. Może znajdę ten, to podepnę go i będzie pierwszy pod tym filmem. I co jeszcze?
I byście mogli zadawać pytania tego typu.
Tamtego typu. No tu mam, ja tu tylko przeczytałem, żeby wyjaśnić odnośnie tego właśnie komentarza, żeby wyjaśnić, gdzie i jak się poznaliście, no to będzie na pewno kiedyś, ale to jest na jeden film i dłuższy, bo to jest naprawdę fajna historia.
Godzinę.
Sam chciałbym to usłyszeć od siebie. Tak, <laughs> także na pewno to nagram, bo skoro sam chciałbym usłyszeć, no to usłyszę. I od Ewy też, bo są dwie wersje, nie? Ewa trochę tam inaczej widziała to, a ja widziałem inaczej, także to jest też ciekawe. One się oczywiście zazębiają, ale mniej więcej fajnie to by na pewno wyjdzie. Ile chodziliście, no to no i tak jak przeczytałem. I tam, jeżeli Wam się na przykład spodoba jakieś pytanie, to nie powielajcie, tylko dajcie łapkę w górę i wtedy będziemy odpowiadać na pytania zgodnie z tym, ile ma łapek w górę w pierwszym tym.
W hierarchii.
W hierarchii właśnie. Najpierw, które mają najwięcej łapek w górę. No dobra, to by było wszystko na razie. Dziękuję i to pytanie jakoś tak, kurczę, mi się nie uda podpiąć, bo to nie jest ten.
To skopiuj i wklej.
Jakoś to zrobię, jakoś to zrobię. Dobra, to na razie dziękuję, miłej soboty, bo u nas będzie miła sobota, nie jak zwykle zresztą przecież. <laughs> Także cześć, do zobaczenia i pa.
Chcesz spróbować mozzarellkę? Czekałam i czekałam, aż skończysz gadać, bo ta mozzarellka jest pycha.
A to się cały czas nagrywa. Uuu.
Tak? <laughs>
Dobra, teraz już kończymy, na razie, cześć.